Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Marta Rutkowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Nowy, luksusowy hotel nad Maltą? Wszystko na to wskazuje. Prawdziwy król w branży hotelarskiej Hilton chce inwestować w Poznaniu. Przedstawiciele Hiltona prowadzą rozmowę z poznańskim deweloperem. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, budowa ruszy już po wakacjach i będzie trwać dwa lata. Inwestycja pochłonie aż sześćdziesiąt milionów złotych. Pierwszy hotel tej sieci otwarto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, natomiast w Polsce wybudowano ich już aż cztery, między innymi w Warszawie, Gdańsku i Krakowie. Chrząszcz brzmi w trzcinie, stół z powyłamywanymi nogami, czy też Sasza szedł suchą szosą. To tylko kilka przykładów polskich łamańców językowych. Jak Polacy radzą sobie z wymawianiem takich zwrotów, pytał Mateusz Maciejewski.
Nie mam problemu z wymawianiem polskich zwrotów.
Oczywiście, że mam problemy. Myślę, że każdy je ma.
Radzę sobie z tymi zwrotami.
W czasie suszy szosa sucha.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Dom z powybijanymi oknami.
Tu z powyłamywanymi nogami. Nie robi mi to dużego problemu.
W środę popielcową Kościół rzymskokatolicki obchodzi pierwszy dzień Wielkiego Postu. Dla chrześcijan jest to znak, że należy zakończyć okres beztroskiego karnawału i zacząć przygotowywać się do odpowiedniego przeżywania Wielkanocy. W tym dniu kapłan posypuje głowy wiernych popiołem. Jaka jest symbolika tego obrzędu, pytała Zuzanna Bienia.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Nie wiem.
Z prochu powstałeś, z prochu, w proch się obrócisz i tak mi się tylko i wyłącznie to kojarzy, czyli pewnie coś w związku z tym.
Jezu, nie wiem.
A dlaczego post trwa akurat czterdzieści dni?
Nie odpowiem, nie wiem.
Dlatego, że Jezus na pustyni modlił się czterdzieści dni.
Nie wiem, tego nie wiem.
No właśnie, czterdzieści dni, bo Pan Jezus chodził po świecie. <laughs> Tak dokładnie, no ale to tak o, o to chodzi.
W końcu nastąpiła upragniona odwilż. Ale czy rzeczywiście cieszą się z niej kierowcy? Wraz ze znikającym śniegiem znika również asfalt. Więcej o drogach dziurawych niczym ser szwajcarski opowie nasza reporterka.
Gdy puszczają mrozy, wszyscy czekamy na upragnioną wiosnę. Na drogach przestaje być ślisko, nie łapią nas śnieżyce. W końcu łańcuchy na koła możemy schować głęboko do garażu. Wraz ze znikającym śniegiem pojawia się nowe utrapienie. Polskie drogi nie są w stanie przetrwać żadnej zimy. Asfalt pęka, pojawiają się kolejne dziury i zaczyna się czas żniw dla mechaników samochodowych. Przejazd przez polskie miasta jest praktycznie niemożliwy bez napotkania na niespodzianki. Nawet świeżo nałożone łaty po chwili ulegają zniszczeniu i tak oto powstaje to błędne koło. Kierowcy narzekają, do uszkodzonych aut przez wyrwę w jezdni wzywają policję, aby później mieć możliwość odzyskania pieniędzy z ubezpieczenia. Ale jeśli każdy rzeczywiście wzywałby policję, z pewnością w Polsce zabrakłoby funkcjonariuszy.
W ten sposób stan dróg doprowadza kierowców do szewskiej pasji. Dziury są czasem znakowane rozmaitymi słupkami, taśmami i wtedy nasza jazda nabiera rumieńców, gdy staramy się jeździć slalomem w godzinach szczytu. Czy w końcu pojawi się recepta na znikający asfalt? To pytanie chyba wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Radio Rotunda, Aleksandra Balczyńska.
Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.